Pokój dobro, witam wszystkich na czterdziestym trzecim spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i znajdujemy się w miejscowości BIRCZA koło Przemyśla, w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki. W tej to parafii dzisiaj odbywają się uroczystości przekazania relikwii pierwszego stopnia, czyli cząstki kości pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Michała Tomaszka i błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tych wydarzeń.
Teraz nastąpi oficjalne przekazanie relikwii błogosławionych męczenników, naszych braci, tutaj do waszej parafii. Prowincjał Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów Polski w Polsce niniejszym przekazuje relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka.
Dla parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Birczy dnia osiemnastego lipca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego ojciec prowincjał Marian Gołąb. Księże proboszczu, na Twoje ręce przekazuję relikwie naszych braci męczenników, którzy tutaj zostaną, aby wypraszać potrzebne łaski dla Ciebie, dla wiernych, aby wspierali na drodze ku zbawieniu.
Bardzo dziękuję w imieniu własnym i wszystkich parafian za przekazanie nam relikwii błogosławionych męczenników. Wierzę, że ich obecność w naszej parafii przyczyni się do umocnienia naszej wiary, a także wzbudzi w naszych sercach pragnienie dążenia do świętości. Bóg zapłać ojcu Dariuszowi za przewodniczenie tej dzisiejszej uroczystości. Bardzo proszę o dalsze sprawowanie liturgii mszy świętej.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do odwiedzenia stron internetowych. Linki pojawią się na końcu tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału na YouTube Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o każdym nowym pojawiającym się filmie na tym kanale. Niech bracia męczennicy wypraszają u Pana Boga, u Matki Bożej wszelkie Wam potrzebne łaski do życia w każdym dniu. Szczęść Boże!
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.